Europejska mozaika wyborcza numer 9. 21 maja 2024 rok. Tak, szanowni państwo, komisja, o której mówiliśmy, śledcza, powstanie pewnie w takim składzie, o którym mówiliśmy. Więc tu nie ma nic zaskakującego. Nie jest nas w stanie nic zaskoczyć, co robi koalicja 13 grudnia. Szanowni Państwo, ale poboczne ustalenia. Wiem, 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 szanowni Państwo, trwa kampania do Europarlamentu. Zażarta na argumenty, ale raczej takie niemerytoryczne, raczej takie poboczne przepychanki. Inną, równie istotną rzeczą jest to, że pomimo tego, że za półtora dopiero roku są wybory prezydenckie, to kampania ruszyła na całego. Więc może dzisiaj wyda wam się, szanowni państwo, to co mówię trochę przedwczesne, ale dokonałem już takiej wstępnej analizy. Wstępnej analizy, która uświadomiła mi, że po wypowiedziach polityków trzeciej drogi, iż pan Hołownia ma być marszałkiem przez 4 lata, więc nie będzie tym rotacyjnym i pan Czarzasty go nie zastąpi. Dlaczego, skąd ta cena wyboru? Cena ryzyka zerwania z lewicą, tak dobrych układów, jakie do tej pory były. No cóż, szanowni państwo, to jest kwestia zabezpieczenia kandydatury pewnej osoby przed ewentualnymi kompromitującymi działaniami własnego zaplecza politycznego. Innymi słowy, chodzi o to, że pan Donald Tusk będzie kandydował na prezydenta. A na prezydenta chciał też kandydować pan Trzaskowski. Eliminacja kandydatury pana Trzaskowskiego powoduje, że pan Tusk, tak jak on to lubi, potrzebuje rywali oczywiście. I żeby ci rywale byli, to padła propozycja dla obozu trzeciej drogi, że jeżeli pan Hołownia będzie mniej wytrwały w dążeniu do kandydowania, to Platforma zagwarantuje mu, że umowa z Lewicą przestanie być aktualna o rotacyjnym marszałku, że pan Czarzasty pozostanie wicemarszałkiem Sejmu i pan Hołownia będzie, tak jak inni przed nim, 4 lata sprawował funkcję marszałka Sejmu. Jest to propozycja krótkoterminowa, do czasu oczywiście zarejestrowania kandydatów do parlamentu, kandydatów na prezydenta. Oczywiście kandydatów z parlamentu na prezydenta, no bo zarówno pan Tusk, jak i pan Hołownia są posłami, więc tutaj, szanowni państwo, to przejęzyczenie ma jeszcze jakiś sens. Ale sensu nie ma, szanowni państwo, to, żeby wierzyć w pewnego rodzaju mrzonki, które serwują nam różnego rodzaju politycy. Zwłaszcza politycy tacy jak pan przewodniczący Nowej Lewicy. I nie mówię o panu Czarzastym, tylko o tym drugim panu, który swoim zachowaniem w Europarlamencie narobił wizerunkowi Polski wiele szkód, zwłaszcza gdy pastwił się w Komisji do Spraw <coughs> Równości Kobiet, uwierzycie, której jest szefem. Tak mniej więcej ta komisja się nazywa. No, nie będę, szanowni państwo, tej nazwy całej przytaczał, ale tak się nazywa. I pastwił się nad właśnie kobietą eurodeputowaną z Hiszpanii. Bo on ma tutaj władzę. I tego rodzaju szowinista moim zdaniem nie powinien już w tym Europarlamencie zasiadać. Takie szowinistyczne poglądy. No, legitymacja, szanowni państwo, nie zastąpi Kindersztuby. Legitymacja partyjna nie jakby tu określić, nie spowoduje, tak jak czarodziejską różdżką byśmy ruszyli to, co oni tak bardzo lubią, te bajeczki, i nie sprawi za pomocą czarodziejskiej różdżki, że z człowieka o wątpliwej etyce, moralności tolerancji, o osobie, która nie jest tolerancyjna, jest szowinistyczna, jest rasistowska, że taka osoba przestanie być, ponieważ wchodzi do elity, tych elit tej partii nowoczesnej, partii europejskiej. Nie, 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 to się nie stanie. Jeżeli ktoś, szanowni państwo, jest tyranem, to będzie tyranem, tylko dostanie większą władzę i większe szanse, żeby tą swoją tyranię rozwijać. Już nie tyle w życiu osobistym, co przede wszystkim w życiu politycznym. Czego dowodem była ta komisja, której ten pan przewodniczył. Osobiście do tego pana nic nie mam jako człowieka, ale jako polityka traktuję go w taki sam sposób, w jaki on traktuje kobiety. Nie podoba mi się to, nie jest to na poziomie i tak też Polacy nie postępują wobec kobiet. Polscy mężczyźni wobec polskich kobiet. Wobec kobiet ogólnie. Więc tutaj, szanowni państwo, tyle nad kandydaturą. Oczywiście partner pana B, który też do Europarlamentu pasuje jak pięść do oka, a kandyduje chyba z warszawskiego kręgu, to, szanowni państwo, też wydaje mi się, że powinniście potraktować jako, tak jak pana Kierwińskiego, Szczerbę, Jońskiego, czyli Sienkiewicza, czyli całkowicie odrzucić ich, nie wypuszczać ich z kraju, najlepiej w jakimś ośrodku dla agresywnych stworów zamknąć. A jeżeli mówimy o dziwnych, dziwnych rzeczach, to Platforma Obywatelska wymyśliła sobie program ochrony granic w ten sposób, że 10 miliardów, chyba dobrze zapamiętałem tą sumę, zostanie przeznaczone na budowanie bagien. Na tworzenie bagien. Dobrze, żeście państwo usłyszeli. Zresztą posłowie Prawa i Sprawiedliwości tak byli zbulwersowani tą informacją, że musieli sprawdzić u źródła w ministerstwie, w którym ten pan Siemoniak zarządza. Okazało się, że w ministerstwie żadnych dokumentów nie ma i nikt nie wie tak naprawdę, co robić, dlatego wymyślono jakieś głupoty o tworzeniu bagien, licząc na to, że wojska rosyjskie W nich się utopią. Znowu chyba jakaś literacka, szanowni państwo, poczytna powieść, a może jakiś film na Koronie Królów. Z tego co pamiętam, w takim serialu historycznym, to tam było, że wojska litewskie się na bagnach potopiły, więc jak jeszcze wojnę z Polską prowadziły, więc szanowni państwo, może coś tutaj jest na rzeczy i idzie w tą stronę, ale w rzeczywistości, no, dzisiejsza technologia pozwala spokojnie na ominięcie różnego rodzaju przeszkód. Przypominam, że armia Federacji Rosyjskiej jest zaopatrzona w drony z Iranu, które bardzo dobrze posługują się i operują na polu działań wojennych. Więc tutaj, szanowni państwo, byłbym daleki od podejrzeń, że są w stanie utopić się w bagnie, jak nad tym bagnem przelecą. No ale, szanowni państwo, no mamy takich ludzi. Mamy takich ludzi, takich polityków, którzy uważają, że można wyborcy wmówić wszystko. Tak samo jak łaszący się do Rosjan polityk ma zostać uznany za takiego, który ich nigdy nie lubił i wiedział o nich wszystko. No, szanowni państwo, tutaj naprawdę byłbym ostrożny z różnego rodzaju dywagacjami na temat, jak to Platforma Obywatelska nie była za resetem z Rosją, ponieważ dokumenty, wystąpienia, ale i to jak to pamiętamy, bo niektórzy, szanowni państwo, z was, którzy mnie słuchacie, żyli, albo ich rodzice żyli w latach 2007-2014, gdy jeszcze rządy sprawował Donald Tusk, potem 2014-2015 pani Kopacz, ale było to wyraźnie widać stosunek Platformy Obywatelskiej, ale również i PSL-u do Rosji. No Rosja była, jakby to powiedzieć, fetowana. Pomimo zbrodni w Smoleńsku i pomimo tego czynu, który z dużą dozą prawdopodobieństwa można powiedzieć, że był, no właśnie, ale czy był to na pewno rosyjski? Może prawdopodobieństwo, że był to zamach, jest duże, ale czy rosyjski? No to tu są duże wątpliwości wielu analityków. Szanowni Państwo, ja w to nie wnikam.
Moim zdaniem i z dużego doświadczenia i z tego, co widzę, i wielu eksperymentów, gdy samoloty ścinają drzewa i bezpiecznie lądują, to wydaje mi się, że, szanowni państwo, tu nie ma co wysnuwać teorii spiskowej, jakoby to źdźbło trawy może pociąć samolot. No, źdźbło trawy może skaleczyć rękę człowieka, ale nie przetnie metalu. I tak samo brzoza nie potnie na kawałeczki, na drobne kawałeczki samolotu lecącego z dużą prędkością. Tego możemy być pewni. To jest do udowodnienia, to jest do sprawdzenia i to nie ulega żadnej wątpliwości. Jeżeli ktoś myśli inaczej, jego sprawa. Jeżeli woli wierzyć w bajki i słuchać polityków, którzy żerują na naiwności obywateli, no to tylko powiem, uśmiechnięte rachunki niedługo za gaz, za światło do was przyjdą. Uśmiechnięte rachunki i zobaczymy, jak będziecie się cieszyć z tego, co wam wasze pupilki, które kupiły was za pizzę, sprawiły. Co wam zafundowały. A to będzie bardzo droga konsekwencja tych prezentów. Bo to tak, szanowni państwo, jak chodzą, czy kiedyś chodzili domokrążcy i mówili, że dają prezenty. No, ktoś naiwny zaczął brać te prezenty od nich, a potem podali cenę. I już tak miło nie było jak na początku rozmowy. Tak, szanowni państwo, takie rzeczy się zdarzały. I takie rzeczy zdarzają się już nie przez domokrążców, ale przez krążących polityków. Serwowane są nam na okrągło różnego rodzaju bzdury i są owijane w taką ładną europejską rzeczywistość. Tylko, szanowni państwo, no fakt jest faktem. Jak dzisiaj słyszałem wywiad, zresztą słuchałem dość często, no z Republiki przełączyłem się na telewizję Braci Karnowskiej w Polsce.pl i tam usłyszałem wywiad z ekologami i ta pani ekolożka, bo był pan i pani ekolożka, tłumaczyła tępemu prawicowemu dziennikarzynie, że za ocieplenie odpowiedzialny jest PiS.
I może Indie, a Chiny są jedyne, Chiny i Platforma są, i oni, no nie, Platformy nie wymieniła, ale oni, ich organizacja i Chiny są jedynymi, którzy bronią ekologii, walczą o Zielony Ład. No, szanowni Państwo, ja już wiem, kto daje kasę na tą organizację. No, na pewno rozwój ekonomiczny Chin jest faktem. To jest gospodarka, która szybko się rozwija. Tylko że koszty energetyczne, koszty zanieczyszczenia są bardzo duże i większe niż Unii Europejskiej. No, ze względu też na zasoby ludnościowe, przemysłowe i rozwój technologiczno-przemysłowy. Siłą rzeczy Chiny bardziej mogą coś zanieczyszczać. Ale czy to CO2, szanowni Państwo, no powiedzmy sobie, jeżeli ktoś kiedyś, a były takie eksperymenty, próbował oddychać czystym tlenem, tylko tlenem, bez tego CO2, bez azotu, bez tej mieszanki tlenowo-azotowej, no to, szanowni Państwo, były takie eksperymenty. Dość krótko ta osoba oddychała podczas tego eksperymentu, więc lekarze uratowali życie. Tak, zdołali tą osobę uratować. To dla tych, którzy martwią się, czy ktoś po takim czystym tlenie jeszcze przeżył. Tak, ta osoba przeżyła, bo to eksperyment trwał krótko, reanimacja trochę dłużej, no ale się udało. Szanowni Państwo, i to dla tutaj fanów YouTube'a, którzy będą sprawdzali tę informację, to były takie programy, była Sonda. Sonda, taki program kiedyś był w telewizji, lata temu, kilka dziesiątek lat. Warto przejrzeć i tam to zostało przedstawione, udowodnione. Podaję źródło, żebyście mogli sobie ten program przejrzeć. A jeżeli przejrzycie wszystkie, no to to wam tylko się opłaci. Opłaci, bo czegoś się dowiecie. Ja przejrzałem te archiwalne odcinki i, szanowni Państwo, Jakoś do nich dotarłem i przejrzałem i rzeczywiście można było się dużo nauczyć, ale to była inna telewizja, inne czasy, inna epoka. Dzisiaj technologie, czarodziejstwo zastąpiło, czaruje się różnymi poglądami, a nie żyje w rzeczywistości, nie żyje w rzeczywistym świecie. Głupota wyparła rozum. Czego dowodem były październikowe wyniki wyborów i zezwolenie na głosowanie poza określonym czasem głosowania, czyli po 21 godzinie. Szanowni Państwo, zmobilizujmy się. Nie pozwólmy, żeby nasze państwo zostało przejęte przez populistów, oszołomów. Już nią rządzą, już rządzą Polską, ale w przestrzeni europejskiej jest budowane jeszcze coś gorszego. Żeby temu zapobiec, potrzebujemy kandydatów merytorycznych, rozsądnych, twardych polityków i inteligentnych polityków. Tacy są, Szanowni Państwo, na listach do Europarlamentu Zjednoczonej Prawicy. I na tych kandydatów radzę, Szanowni Państwo, głosować, żebyście później nie płakali, że nie wiedzieliście, jaka jest Platforma i Koalicja 13 grudnia. Mówiłem wam, jaka jest i to się sprawdza. Więc tym razem nie popełnijmy błędu i 9 czerwca zagłosujmy na listę numer 7 kandydatów do Europarlamentu Prawa i Sprawiedliwości. Pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia w kolejnych, miejmy nadzieję, szybko wydaniach.